Siemanko, cześć Wam. Pokażę Wam dzisiaj taką maszynę, której jeszcze Wam nie pokazywałem, prawda, bo jakoś no nie było czasu, żeby kręcić filmiki. Także dzisiaj Wam pokazuję CZ-kę. Jest to cz 250, model 980. No a tu praktycznie skompletowane, jeszcze parę drobiazgów brakuje, żeby zamontować, także no to już dużo pracy nie potrzeba. No jeszcze troszeczkę trzeba pracy włożyć, ale już, prawda, nie tak dużo. Już widzicie, rama jest odmalowana, silnik też tu zrobiony. Ogólnie maszyna fajnie wygląda, będzie w zasadzie wyglądać tak, jak wygląda, tylko trzeba jeszcze popodłączać parę kabelków, założyć obudowę filtra, filtr, prawda, powietrza, paliwa już jest założony. No takie drobiazgi, drobnica. No dzisiaj nagrywam taki krótki filmik, żeby Wam coś pokazać, że coś się działo, coś było robione. Tu są jeszcze inne maszyny, które będę Wam też pokazać w następnych filmikach. Będą też filmy z tego, jak to było robione. No a to taki zwiastun na początek. Hejo.